Z milionowych długów, z miliona złotych długu, nagle no, staje się pan milionerem. To też jest taka, to też jest taka pewnego rodzaju huśtawka emocjonalna, no bo z jednej strony jest ten smak jest słodko-gorzki.
Mm. Na początek spłacam wszystkie długi, potem prostuję różne rzeczy. Zacząłem na tych książkach dobrze zarabiać, no, utrzymywać rodzinę z tych książek. To się stało moją pracą. Ja przez te różne koleje losu, przez tą sinusoidę, góry, doliny, człowiek nabiera tego, co nazywa się pokorą. Ja dwunastego maja dwa tysiące ósmego roku podpisuję kontrakt życia z agencją filmową Telewizji Polskiej.
Mhm.
I trzynastego maja taki zjazd, czyli z takiej góry na, do przedpiekla i potem znowu zjazdy, te długi i te zagrożenia i te więzienia i te zlicytowania i to wszystko, a potem, tak jak pan powiedział, znowu wjazd na górę i sinusoida jest czymś, co mi towarzyszy w tym życiu i to jest rzeczywiście coś, co jest niesamowitym nauczycielem.
Mhm.
Człowiek doświadcza takich sytuacji, w których wydaje się, że ma wszystko. To jest dwunastego maj, trzynastego maja nie ma nic. I potem znowu te sinusoidy, bo to nie jest tak, że po dwa tysiące piętnastym wszystko jest prosto.
Mhm.
Nie, też są różne koleje. Ta amplituda jest mniejsza tych, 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 tych zjazd, upadków i powstań.
Mhm. Tak, tak.
Natomiast ona mi jakoś towarzyszy i ona mi cały czas, może Pan Bóg uznaje, że jest mi to potrzebne, żeby mnie w tej pokorze utrzymywać.